To my się udajmy póki co dalej i kolejne starcie. Zapominam o samych odstraszaczach, naprawdę. Zapominam je po prostu aktywować, kiedy, wiecie, kiedy gadam do mikrofonu, po prostu o nich zapominam, że o, muszę je tutaj użyć po raz kolejny, bo już tamten mi się zużył, no, wyczerpał, to już o tym nie zapomnę, już się biorę za kolejny, już trzeci. A co ty powiesz? Cześć! Wykopuję skamieliny spod Góry Księżycowej. Czasami Brock, lider Marmorii, podaje mi pomocną dłoń. No, widzisz, jak miło z jego strony. Pod tymi kamieniami chyba nie ma nic, ale przeszukam je na wszelki wypadek. Naprawdę, warto te kamienie ogólnie przeszukiwać, bo pod niektórymi z nich naprawdę można całkiem fajne rzeczy spotkać w tym miejscu. I kolejna panienka. Wow! To miejsce jest większe niż myślałam! No niby też taki labirynt, ale też w nim się w miarę łatwo drogę znajduje, moim zdaniem. I Miriam, same złe skojarzenia, wybaczcie. I nowy Pokemon, Oddish, jest to Pokemon typu, znaczy jest to nowy czy, znaczy, bo chyba go jeszcze nie widzieliśmy. Otóż jest to Pokemon typu trawiasto-trującego, jak Bulbasaur. Oddisha, znaczy w sumie nie uznaję go za zbyt dobrego Pokemona, jest wolny i no też się głównie skupia na statusach, ale też nie ma on na początku dobrych ruchów ofensywnych. No to ma absorpcję, która no wysysa z nas zdrowie i przekazuje jemu, jednak ten ruch, ten tutaj po prostu ruch, jejku, ale mi się plącze język. Po prostu ten ruch jest słaby, on nie zabiera nigdy zbyt dużo zdrowia. I też przy tym jemu dużo nie uzupełni. Więc nie jestem zbyt dużym fanem tej całej absorpcji. I kolejny nowy Pokemon, czyli Bellsprout, też ten sam typ, trawiasto-trujący. Bellsprout jest już taki bardziej, bym powiedział, że ofensywny, już ma trochę lepsze ruchy, lepsze ataki, tego typu sprawy. Ale też jest on oczywiście słaby na ataki typu latającego. A więc no, w tej walce Kargarok będzie sobie będzie on się sprawdzał naprawdę dobrze. Jeszcze trochę expa i level up! Poziom 15 i chyba czegoś się uczy, czy mi się zdaje? Nie, tylko mi się zdaje, Kargarok cały czas będzie miał te same ruchy do dyspozycji. O, przegrałam to! Okej, więc tyle na tą tutaj trenerkę. Coś tutaj? Nope. Coś tutaj? Też nope, Chuck Testa. Ale tu z kolei jest znowu zejście na poziom -1. I może tu się trafi jakiś ten grzyb do sprzedania. Bo one naprawdę, one tak się, nie wiem, pojawiają chyba losowo, jednak nie jestem pewien.
No, nie ma tutaj nic jednak, to znów zejdźmy niżej. I kolejny gość z zespołu R, z którym za chwilę zawalczę, tylko może się nieco uzdrowię, bo no moje Pokemony trochę jednak cierpią, trochę już no tam widzicie, że no kilka z nich ma żółty pasek zdrowia, to z tym coś dobrze będzie jednak tak myślę, że zrobić. Więc trzymaj gadżet, trzymaj także Toby, też widzę, że tak tam trochę już się no tak średnio trzymasz. I chyba tyle tego starczy. Teraz pójdziemy w górę do kolejnego przedmiotu. A jest nim TM46 Złodziej. Jest to ruch typu, jak się nie mylę, ciemnego albo mrocznego. Jak mówię tam, nie wiem, niektórzy mówią ciemny, niektórzy mówią mroczny. Nie, ja po prostu nie wiem, ja mówię ciemny, bo tak, nie wiem, takie przyzwyczajenie, że dark to ciemny, wiecie, dark green, ciemny zielony, a nie mroczny zielony na przykład. Dark green, tego typu sprawy. Jest to ruch, który jest, znaczy jest to ruch ofensywny, ale też ma taką funkcję, że tym ruchem można zabrać przedmiot, który wrogi Pokemon trzyma przy sobie. Można go zabrać i go potem, wiecie, mieć do dyspozycji. Jednak jest to atak słaby, niezbyt dobry moim zdaniem, naprawdę nie polecam go zbyt szczególnie. Nie jest to zbyt obiecujący ruch. I teraz może z tobą zawalczę w końcu. My to mamy ważne sprawy, spadaj dzieciaku! I też on nas tutaj zmusza do kolejnej walki. Co tam będziesz miał? Zubata, no nic obiecującego. Jego już widzieliśmy, to już było i no wciąż wraca więcej. Niestety. Ale okej, jest nowy Pokemon, czyli Ekans. Ekans jest też Pokemonem typu trującego i tutaj wyślę Cirrusa, bo on się z nim no najlepiej będzie spisywał. Jak mówię, Ekans typ trujący, szczerze niezbyt też dobry te Pokemon tego typu, są też chyba lepsze. Chociaż też Ekans ma zdolność zastraszanie, które u naszego Pokemona od razu obniży jego ofensywę normalną, tą fizyczną. No całe szczęście nie obniża ofensywy specjalnej, więc to też mojemu Cirrusowi szczególnie nie będzie, wiecie, groziło, nie będzie to dla niego szczególnie istotne. I jakim cudem ty jeszcze żyjesz? Jeden piksel pasku zdrowia, naprawdę, czy tam paska, whatever. Po prostu ty już dawno powinieneś nie żyć, no jak teraz chociażby. Albo po prostu, wiecie, zemdleć się, stracić przytomność, a nie, wiecie, że nie żyć, że o, zabijam go i wiecie, jest przemoc, naprawdę. A więc, jesteś dobra.
Nie wiem, czemu im daję takie głosy, że ej, jestem zły i szalony. Jak jakiś naukowiec, nie wiem. Tu mamy Ifer, nie wiem, jak to się tłumaczy w sumie. Też jakiś taki napój. Otóż on będzie uzupełniał u naszego Pokemona 10 punktów PP przy jednym ruchu. I chyba jeszcze nie mówiłem, co to jest PP, do czego to służy. Otóż nasze Pokemony mogą swoich ruchów używać tylko w jakiejś określonej ilości. Może to pokażę przy jakichś ruchach, może będzie mi to łatwiej wtedy tutaj wyjaśnić. Tak, tutaj widzicie, że przy każdym ruchu jest jakaś ilość PP, ile no, z prawej strony jest liczba, że ile ma tego, ile jest tych maksymalnych punktów PP do dyspozycji. Z lewej ile już tego ruchu użyliśmy i ile nam jeszcze zostało no, razy, kiedy możemy go używać. I kiedy no, te PP się zużyją, to oczywiście ruch no, po prostu nie będzie można go użyć, dopóki albo tego Pokemona właśnie no, albo nie uzdrowimy, albo też nie użyjemy właśnie Ifera, który no, przed chwilą zdobyliśmy. Jeżeli będzie mieć 0 PP przy jakimś ruchu, to on po prostu nie będzie mógł go używać. Jeżeli z kolei nie będzie mieć żadnych ruchów, znaczy jeżeli on nie będzie mieć żadnych PP przy żadnym ruchu, to wtedy będzie używał ruchu Struggle, czyli takie jakby już takie, nie wiem, takie walczenie, coś takiego, że ten Pokemon będzie zadawał takie obrażenia fizyczne, ale też przy tym będzie samemu sobie zadawał rany. To jest taka dla niego jakby ostatnia deska ratunku, to jest, jak mówię, taki ruch Struggle, którego on się jakby, nie wiem, którego on używa, kiedy przy innych ruchach tych podstawowych no, po prostu już nie ma możliwości ich użyć, skoro PP się wyczerpuje. I tu widzę jakiś nowy trener i przy nim co ja wystawię, nie jestem pewien, co on będzie miał. Może póki co zostanę przy Kargaroku, może on się tutaj sprawdzi. Nie miał nic nowego. Przegrywanie jest do bani, to takie niefajne. No nic, zaakceptuj to, no. Wiem, że może być ci niełatwo, skoro jesteś młody i no trochę jeszcze mogą cię, nie wiem, emocje ponieść, ale no chociaż spróbuj. Okej, tu kolejny typ trenera i na niego wystawię już no Tobiego, bo no tak przypuszczam, że wiem, co on będzie miał. Bo ci goście, tak zwani hikerzy, nie wiem, jak to się tłumaczy na polski. Nie jestem pewien, jak to się po polsku nazywa, jesteś taki, nie, tacy, nie wiem, tacy górscy podróżnicy, nie mam pojęcia, jak to się tłumaczy. Otóż oni będą głównie używali Pokemonów skalnych, ziemnych i walczących i co ten mówi? Ło, zszokowałaś mnie! O, jesteś tylko dzieciakiem!
Owszem, ale i tak ci skopię tyłek. Który też jakoś dziwnie... Znaczy może... No może on go tak bardzo nie wypina jak tamta laska, wiecie, tamte wszystkie panienki, ale... No tak czy siak jest do nas tutaj plecami zwrócony. To też aż się prosi. Jak mówiłem, głównie tacy używają Pokemonów ziemnych, kamiennych, walczących ewentualnie, ale to chyba już trochę później, teraz jeszcze nie. Ten typ był ogólnie jakby słabszą wersją Brocka, miał dwa Geodude i Onixa, wszystko na poziomie 10. Ta walka nie była trudna, no szczególnie, że Toby tutaj no, miał ten swój atak armatką wodną, która się na Pokemony skalno-ziemne sprawuje wręcz wybitnie. Wow! Znów zszokowany! I wow! Toby ewoluuje! Dokładnie! Nasz starter Toby, nasz Squirtle, będzie ewoluował na poziomie 16, który właśnie osiągnął. I tak oto staje się Wartortlem! Okej, więc to wszystko na niego. Teraz niech Toby się trochę, no, pójdzie na tyły, niech odpocznie tam trochę, nie wiem. Znaczy, oczywiście on się nie będzie tam, nie wiem, rewitalizował czy coś, ale po prostu, no, trochę będzie mieć przerwy, no, po tych walkach wszystkich. Tu mamy co? Tu mamy kamień księżycowy. Otóż pewnie pamiętacie, że takie kamienie były na wystawie w Marmorii w tamtym muzeum. Otóż teraz może powiem, co te kamienie, do czego one faktycznie służą. Otóż dzięki tym kamieniom niektóre Pokemony będą ewoluowały. Otóż nie każdy Pokemon będzie ewoluował poprzez po prostu osiągnięcie odpowiedniego poziomu. Niektóre do tego potrzebują takich oto kamieni. Są kamienie księżycowe, są też inne typy. Są chociażby kamień ognisty, kamień wodny, trawiasty. Czy tam właśnie to jest kamień liścia, to jest tak jakby kamień trawiasty. Kamień jest też chyba elektryczny. Jeszcze jakieś pominąłem, czy już chyba nie? Nie przypominam sobie innych jeszcze kamieni, które występują w pierwszej generacji, bo też inne kamienie dochodzą w późniejszych generacjach, tam jeszcze są inne typy. Wiem, że jest ten kamień chociażby ten słoneczny chyba. A my w tym czasie użyjemy kolejnego odstraszacza, bo tu znów już się dzikie Pokemony wszędzie panoszą. Coś tu będzie? Coś tu będzie? Coś tu będzie pod kamieniami? Nie będzie niestety nic. Nie będzie niczego, jak no wręcz nasz pan Kononowicz by jeszcze rzekł tych parę lat temu. Ile to już wiecie, ile lat temu było to modne, że nie będzie niczego, naprawdę. Teraz to tak ucichło.
No nic, tu kolejny przedmiot. Mamy tutaj Revive, który sprawi, że nasz Pokemon, który już jest nieprzytomny, on go po prostu ożywi i mu przy tym będzie regenerował połowę zdrowia, co może być naprawdę przydatną rzeczą. Ten cały Revive, tu widzę, no już się trochę bardziej roi od tych członków zespołu R. Trochę, no, nie wiem, czy to fajnie, czy nie w sumie. Oni tu faktycznie coś knują, jak tak widzimy. A ty zobaczcie, odejdź, a ty się zamknij i słuchaj, co mówię, bo ja chcę z nimi walczyć i chcę ich może, nie wiem, powstrzymać przed tym, co chcą zrobić, skoro są niby podejrzani tego typu sprawy? Małe dzieciaki nie powinny się mieszać w sprawy dorosłych. To się może źle skończyć! No, dla kogo źle się skończy, to już zobaczymy za chwileczkę. Kolejny gość zespołu R, który ma ratatę, poziom 13. Też walka, która nie była zbyt, nie wiem, szczególnie fascynująca, chociaż trochę już tam Kargarok obrywał i musiałem go tam trochę już wymienić no, musiałem go z Cirrusem wymienić, bo inaczej możliwe, żeby padł, bo ten Sandshrew, którego ten gość miał, no trochę jednak go ranił. Muszę tutaj przyznać i znowu odstraszacze, znowu zapominam o ich używaniu, kiedy po prostu gadam. Po prostu wiecie, się skupiam na jednym, a z kolei o drugim kompletnie zapominam wręcz i to już ostatni, więc nie jestem pewien, ale to chyba, no, mi jednak nie wystarczy do końca tego miejsca. I jakoś się spróbuję przejść, ale nie jestem pewien, czy się uda, no, z tym jednym. My, zespół R, znajdziemy skamieliny! Ożywianie Pokemonów! Sprawi, że zgarniemy mnóstwo pieniędzy! Ta, bo jak nie wiemy, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, naturalnie. Stara zasada wręcz. Uuu, teraz jestem wściekły! Tylko proszę nie bij mnie.